Hej, witajcie w dzisiejszym odcinku. Pokażemy Wam apartament, który jest do wynajęcia. Jest to apartament jednopokojowy. Jest do wynajęcia za tysiąc osiemset dolarów miesięcznie z wszystkimi opłatami. Jedziemy sobie obejrzeć go. Możliwe, że wynajmiemy taki apartament dla naszej Julii. Zobaczymy, jak tam wygląda. W drodze do apartamentu mijamy tutaj budynki Mayo Kliniki. Nasza Julia pracuje w Saint Mary's. To jest szpital od Mayo właśnie i na tej samej ulicy znajduje się właśnie ten apartament, który będziemy za chwilę oglądać. Także może iść nawet pieszo do szpitala i będzie tylko pięć minut w drodze. I już jesteśmy na miejscu. Znajdujemy się na Second Street Northwest. To jest ten dom. W tym domu znajduje się osiem apartamentów. I zaraz zobaczymy, gdzie jest ten Julii, który chcemy sobie tutaj obejrzeć. Mają tu parkingi za, za budynkiem. Można wszędzie parkować. Tutaj przy tych żółtych krawężnikach. Teraz idziemy zobaczyć, jak wygląda w środku. Tak to wygląda, jak mówiłem, pięć minut na nogach do szpitala Saint Mary's, także do miejsca pracy. Tutaj mamy dwa apartamenty, które mają swoje wejścia, a my idziemy zobaczyć z drugiej strony, jak tam wygląda, ponieważ mamy apartament, szukamy apartamentu numer sześć. Tu jest główne wejście. Wchodzimy sobie. To jest parter. Tutaj są jeden, dwa apartamenty na parterze. My szukamy numeru sześć, który znajduje się prawdopodobnie u góry. Zobaczymy, ile tu jest apartamentów u góry. Na dole dwa. O, tutaj jest od razu numer sześć, do którego za chwilę sobie wejdziemy.
I tutaj jeszcze za zakrętem są jeden i dwa, także mamy trzy, dwa na dole, pięć. To znaczy, że trzy muszą jeszcze mieć wejście z zewnątrz. Tutaj jest prawdopodobnie pralnia. Mamy pralkę i suszarkę. Każdy może sobie tutaj używać i prać. Nawet spójrzcie, są, nawet jest e, płyn do prania. Tak to wygląda ten korytarz. A teraz wchodzimy sobie do środka i zobaczymy, jak wygląda apartament w środku. I wchodzimy bezpośrednio do salonu z łóżkiem. Tutaj po prawej stronie widzimy potężny kaloryfer. Muszę przyznać, że jest tu naprawdę gorąco. Takiego dużego kaloryfera jeszcze nie widziałem. Nad nim telewizor. Mamy dwa okna. Jest tutaj w miarę jasno, fajnie. Duże łóżko dwuosobowe. Mamy fotel. Tutaj mamy stół i dwa krzesła. Fajna dekoracja na ścianie. I tutaj na tej ścianie mamy aneks kuchenny. Zobaczymy, jak jest wyposażony. Mamy, jak widzę, nową lodówkę. Jeszcze z folią. Malutka lodówka jak na Stany. Wtedy mamy mikrofalówkę i taki mini piecyk. Można sobie kawałek pizzy tutaj podgrzać. Mini ekspres do kawy. Tutaj mamy dwie płytki do gotowania. Szafki dość spore tutaj u góry, wiszące i na dole. Niestety nie ma tutaj zmywarki. Szkoda. Trzeba tutaj ręcznie myć w tym mini zlewiku. Tak wygląda aneks kuchenny. Obok aneksu jest szafa przesuwana w zabudowie.
Dość spora. Tutaj mamy jeszcze jakąś tam małą szafkę. I lecimy dalej do przedpokoju. W przedpokoju widzicie szafka, ręczniki i tam są jeszcze różne płyny i tak dalej. Tutaj na dole w szafce mają płyn, mają e, suszarkę do włosów i tak dalej. I tutaj się znajduje wejście do, tu mamy drzwi do łazienki. Idziemy sobie zobaczyć do łazienki. Łazienka dość spora. Tak wygląda prysznic, ubikacja, z lewo zmywak, mamy lustro, mamy fajne dość oświetlenie. Też tutaj się znajduje spory kaloryfer. To jest też ważne tu w Minnesocie, aby było w apartamencie cieplutko. Jest czysto, jest fajnie, jasno, że myślę, że jeżeli byśmy wynajęli ten apartament dla naszej Julii, miałaby blisko do pracy i miałaby nawet fajny apartament na jedną osobę, wystarczający na pewno. Myślę, że potem jej pokażemy ten apartament. Jeżeli będzie zadowolona, to nic nie stoi na przeszkodzie, aby go wynająć. Ten gościu ma tutaj osiem apartamentów w tym budynku, jak już wspominałem. Także może tu wyciągnąć miesięcznie około czternaście tysięcy dolarów, jeżeli by miał wszystkie apartamenty wynajęte. Wiadomo, że jest to nierealne, aby mieć wynajęte wszystkie apartamenty przez cały rok. Także nawet jak odliczymy trzydzieści procent pustostanu, to i tak gościu wyciąga tutaj na wynajmie około dziesięć tysięcy dolarów. Minus oczywiście koszt utrzymania takiego budynku, podatki i tak dalej. Ale myślę, że to już jest całkiem niezła suma, którą, którą można tutaj spokojnie przeżyć. Na zewnątrz widzicie jeszcze liczniki prądu. Jest nawet jeden więcej, nie wiem, może ten gościu też tutaj mieszka. Zaplecze tutaj nie jest za ciekawe, ale są e, już w cenie te parkingi, jak już wspominałem. Wywóz śmieci.
I tak dalej. I mamy tutaj zaraz tą główną ulicę, którą można sobie spokojnie dojść. Wszystkie kierunki do downtown również można iść pieszo, tutaj gdzieś pięć sześć minut i zarówno do szpitala Saint Mary's także. Szedłem teraz tutaj bokiem. Tutaj jest jeszcze wolny plac. A teraz idziemy na główną ulicę. I tam z tyłu, tutaj po tej stronie, nie wiem czy widzicie, jest taka, czy jest widoczna taka wieżyczka. I to jest właśnie już szpital, w którym pracuje Julia. A że będzie miała tutaj blisko, ma chodnik, idzie sobie fajnie albo po tej, albo po drugiej stronie. Może też jechać, jak widzicie, autobusem. To jest chyba jeden przystanek do szpitala. A jeżeli się uda tutaj w drugą stronę, jak widzicie teraz, tą stronę, w którą teraz idę, to dojdzie do downtown Rochester. I również w tą stronę oczywiście może dojechać sobie autobusem. Także w sumie fajnie, fajny apartament, dobra lokalizacja i myślę, że go wynajmiemy. Czynsz wynosi tysiąc osiemset dolców, jak już wspominałem, miesięcznie. Apartament znajduje się tutaj za mną, widzicie, na pierwszym piętrze. Jest ciepło, jest czysto, jest aneks kuchenny, jest, są pralki, suszarki i tak dalej. Jest bardzo dobrze wyposażony. Także jesteśmy zadowoleni. Napiszcie w komentarzach, czy Wam się podobał ten apartament, co myślicie, czy ten wynajmujący robi tutaj dobry interes, wynajmując właśnie osiem takich mieszkań. Co o tym myślicie, o tym całym temacie? Napiszcie w komentarzach. A na dzisiaj życzę Wam jak zwykle przepięknego dnia.